Siemanko, jestem Fitley, a w dzisiejszym odcinku przedstawiam teksturpaki do Minecrafta na wersję 1.16+. A więc pierwszy teksturpak przedstawia się w taki sposób. Mamy czerwone netherite'owe sety. No wydaje mi się mi całkiem spoko, jest to bardzo dobry pomysł. Podstawowe koksy, refile, potki, jakieś jedzonko, narzędzia, wiaderko, lawa, tutaj woda. No i co? Wydaje się całkiem spoko. Przetestujmy go w PvP. Kolejny teksturpak prezentuje się w oto taki sposób. Mi się on podoba bardziej od poprzedniego. Jedynym minusem, że można pomylić trochę netherite'owe z diamentowymi, ale spoko, bardzo, bardzo fajny wygląd wiaderek, koksy, refilki spoko, potki rzucane i pite są, jakby ktoś nie wiedział, to ta jest pita, ta jest rzucana. Trochę ciężko rozróżnić, ale da się przyzwyczaić. No i co? Może przetestujmy go w PvP. A więc ostatni teksturpak prezentuje się w taki sposób. Bardzo fajne małe mieczyki. Weźmy do ręki. Bardzo fajne małe. Spoko GUI defaultowe. Tutaj jest fajne fioletowe zaznaczenie. Koksy, refilki, potki. No, osobiście podoba mi się najbardziej z tych wszystkich. Trzeba go przetestować w PvP.
Dzięki za obejrzenie, widzimy się w kolejnych odcinkach. Yo!